W twoim domu dzieje się coś ważnego, coś, czego być może jeszcze nie zauważyłeś, ale oznaki tego są wokół ciebie, szeptając w każdym kącie twojego mieszkania. Przesłanie nadchodzi z daleka, z otchłani nieba, jak echo próbujące dotrzeć do twoich uszu i poruszyć twoje serce. To nie jest wiadomość pełna strachu, ale troski. Czasami, gdy życie toczy się swoim rytmem, łatwo zapomnieć, że są siły wyższe, które nas prowadzą, próbując nas chronić i ostrzegać przed tym, co nadchodzi. Twoje oczy, choć czujne na codzienność, mogą nie dostrzegać tego, co dzieje się za murami twojego domu. Czuję, że przeżywasz trudne dni, może trochę samotne, czując się czasem, jakby coś było nie tak, ale nie wiedząc dokładnie, co. W powietrzu wisi ciężar. Coś, co miesza się z niepokojem i lękiem, co odciska piętno na twojej drodze. Nie dziwne więc, że kiedy nadchodzi noc, czujesz się bardziej wyczerpana, jakby twoje ciało zostało porwane przez wewnętrzną burzę, której nikt inny nie dostrzega. Niemniej jednak to uczucie nie jest przypadkowe. Jest odzwierciedleniem czegoś większego, co rozgrywa się w twoim domu. Otoczenie w twoim domu wchłania twoje emocje i odbija je z powrotem do ciebie. Może to zabrzmieć dziwnie, ale przedmioty, ściany, a nawet powietrze, którym oddychasz, mają swój sposób na łączenie się z energiami, które nosisz. Zauważyłaś, że kiedy jesteś w spokoju, twój dom wydaje się lżejszy, bardziej przytulny, ale kiedy czujesz napięcie czy niepokój, przestrzeń staje się przytłaczająca, jakby ściany zaciskały się wokół ciebie. To nie jest tylko wyobraźnia. Jednak teraz dzieje się coś więcej. Coś, czego nie można już zignorować. Może nagromadziło się napięcie. Coś, co karmi się twoimi obawami i atmosferą, którą niechcący stworzyłaś. Może czujesz się niekompletna, jakby czegoś brakowało, jakby twój dom przestał być schronieniem. Ta pustka jest realna i odbija się w sposobie, w jaki postrzegasz innych wokół siebie. Możesz odczuwać ciężar na sercu i być może czujesz, że coś bardzo ważnego zostało pominięte. Może to relacja, która nie układa się dobrze, albo sytuacja, w której czujesz, że już nie możesz udawać, że wszystko jest w porządku. Czasami trudno przyznać, że pewne rzeczy wymagają zmian, że pewne słowa muszą zostać wypowiedziane. Ściany twojego domu są jak wielkie uszy, które pochłaniają wszystko, czego nie potrafisz wyrazić. To tak, jakby w pewnych momentach twój dom był przedłużeniem twoich własnych uczuć. Kiedy drzwi się zamykają, cisza, która zapada, może być tak gęsta, że nie da się jej zignorować.
W tej ciszy emocje zaczynają się gromadzić, manifestować w sposób, którego nie możesz kontrolować. Ważne jest, by zrozumieć, że ta pustka, to poczucie emocjonalnego porzucenia nie musi trwać wiecznie. Jest uzdrowienie, jest rozwiązanie. Nawet w chwilach największego bólu zawsze istnieje możliwość odnowy. Słyszę teraz, jak bije twoje serce. Może dlatego, że zaczynasz rozumieć, że coś musi się zmienić. Nie bój się tej zmiany. To, co dzieje się w twoim domu, to szansa na transformację, na ponowne spotkanie z samą sobą. To okazja, by oczyścić energię, które już ci nie służą i pozwolić, by coś nowego, lżejszego weszło do twojego życia. Pierwszy krok ku tej transformacji to spojrzenie w głąb siebie i zauważenie, co naprawdę trzeba poprawić. Ten proces nie będzie łatwy ani natychmiastowy, ale wiedz, że to droga, która będzie tego warta. Może trzeba będzie zmierzyć się z emocjami, które nosisz w sobie od dawna, uczuciami, które może schowałaś przed wszystkimi, nawet przed sobą. Łzy mogą popłynąć, ale są potrzebne, są formą oczyszczenia. Każda kropla smutku, która spłynie, zostanie zastąpiona nową siłą, nową energią. Twój dom, który kiedyś wydawał się ciężki, zacznie się zmieniać, tak jak ty. Często to, co dzieje się w twoim domu, nie dotyczy tylko przedmiotów czy ludzi. Otoczenie odzwierciedla twoją wewnętrzną podróż, a jeśli pozwolisz, by stało się lustrem twoich najgłębszych emocji, poczujesz znowu lekkość. Droga do uzdrowienia zaczyna się w momencie, gdy pozwalasz sobie uwolnić wszystko, co już nie należy do twojego życia. Jest wiele do zdobycia, a twój dom prosi cię, abyś podjęła ten krok, szukała równowagi i pokoju. Uwierz, że ulga jest w zasięgu ręki i że nie przyjdzie ona z zewnątrz, lecz z wnętrza ciebie. To w twoich rękach leży przywrócenie harmonii, przywrócenie spokoju i odnowienie energii twojego domu. Gdy zaczynasz oczyszczać swoje serce, przestrzeń wokół ciebie także się oczyszcza. Rzeczy zaczynają się układać w sposób, którego nie spodziewałaś się, że jest możliwy. Wszechświat stoi po twojej stronie, a anioły, choć niewidzialne, są tutaj, prowadząc cię ku temu, co najlepsze. Są chwile. Wiem, kiedy czujesz się bez sił, gdy wyzwania wydają się zbyt wielkie. Ale jestem tutaj, aby powiedzieć ci, że nie jesteś sama. Niebo czuwa nad tobą, a zmiany, które teraz wydają się małe, z czasem okażą się wielkimi zwycięstwami. Nie pozwól, by strach przejął kontrolę, bo zmiana to przyjaciółka, która przychodzi pod postacią dyskomfortu. Pozwól jej wejść, przytul ją, a zobaczysz, jak bardzo może to odmienić twoje życie. Każdy krok, który stawiasz ku nowemu, to krok ku pojednaniu, nie tylko z twoim domem, ale i z samą sobą.
To, co dzieje się w twoim domu, to odzwierciedlenie tego, czego potrzebujesz, by odnaleźć pokój, równowagę i radość. Nadszedł czas, by zostawić za sobą to, co ci już nie służy i stworzyć przestrzeń, która będzie w harmonii z twoim sercem. Uzdrawianie zacznie się od ciebie, a wszystko wokół ciebie zacznie się dostosowywać do twojej odnowy. Wiem, że zmiana może być bolesna, ale ból często jest sygnałem, że coś wielkiego ma się wydarzyć. Jest tymczasowy, jak burza, która przynosi deszcz potrzebny do rozkwitu. Kiedy przejdziesz przez tę fazę, odkryjesz, że poczucie ulgi i satysfakcji będzie niezrównane. Twój dom znowu stanie się miejscem schronienia, ale tym razem będzie to schronienie prawdziwego pokoju, miłości do siebie i harmonii. To, co przeżywasz dzisiaj, nie definiuje tego, kim jesteś. Przygotowuje cię jedynie na nowy rozdział, na wersję ciebie, która jest silniejsza i bardziej związana z tym, co naprawdę ważne. Ból, jak nauczyciel, uczy cię tego, co trzeba zmienić, a z każdym krokiem będziesz bliżej ulgi i szczęścia, którego pragniesz. Zaufaj procesowi, bo uzdrowienie już się zaczyna, nawet jeśli nie widzisz jeszcze wszystkich jego efektów. Kiedy rozejrzysz się dookoła i zauważysz drobne zmiany, które już zachodzą, wiedz, że są one odzwierciedleniem twojej odwagi. Twój dom, twoja przestrzeń stanie się sanktuarium spokoju. Nie lekceważ siły wewnętrznej zmiany, bo ona odbija się na wszystkich aspektach twojego życia, przynosząc to, na co zasługujesz. Pokój, harmonię i prawdziwą satysfakcję, która płynie z pojednania z sobą i ze swoim otoczeniem. Przemierzając korytarze swojego domu, czujesz, że coś ma się wydarzyć. Jakby powietrze było naładowane subtelną energią, niemal niedostrzegalną, ale wyczuwalną głęboko w sercu. To uczucie nie jest wytworem wyobraźni. To znak, że anioły próbują się z tobą skomunikować, ostrzegając przed nadchodzącymi zmianami w twoim domu. Zauważyłaś, jak niektóre przedmioty w twoim domu wydają się mieć własną energię? Czasami obraz na ścianie, wazon na półce czy nawet zwykła świeca wydają się promieniować specjalnym światłem. Te przedmioty mogą być naładowane energiami, które odzwierciedlają twoje najgłębsze uczucia i myśli. Anioły swoją mądrością wykorzystują te elementy, by przekazywać wiadomości i wskazówki. Pamiętaj, jak siedziałaś w swoim pokoju, czując się przytłoczona, a nagle delikatny wiatr wpadł przez okno, przynosząc ze sobą słodki i kojący zapach. Ten moment nie był przypadkiem. Anioły często objawiają się przez przyjemne zapachy, jak kwiaty czy kadzidło, aby uspokoić twój duch i poprowadzić cię w chwilach niepewności. A te chwile, kiedy znajdowałaś delikatne pióra na podłodze, nawet nie wiedząc, skąd się wzięły.
Te pióra to namacalne znaki obecności anielskiej, wskazujące, że są blisko, oferując ochronę i przewodnictwo. Każde znalezione pióro to przypomnienie, że nie jesteś sama. Anioły są wokół ciebie, dbają o ciebie. Czasami czujesz niewytłumaczalny chłód lub ciepło w niektórych pomieszczeniach w domu? Te zmiany temperatury mogą być fizycznymi manifestacjami obecności aniołów, którzy używają tych różnic, by przyciągnąć twoją uwagę i przekazać ważne wiadomości. Zwróć uwagę na te znaki. Są częstsze niż myślisz. Czy zauważyłaś, jak niektóre dźwięki, jak śpiew ptaków czy delikatna muzyka, wydają się w szczególny sposób dotykać twojej duszy? Te dźwięki mogą być wiadomościami od aniołów, które komunikują się przez muzykę, aby przynieść pokój i harmonię do twojego domu. Każda melodia to nuta w boskiej symfonii, którą anioły grają dla ciebie. A co z tymi monetami, które znajdowałaś w niespodziewanych miejscach, jak na środku pokoju czy obok łóżka? Te monety są symbolami dobrobytu i obfitości, wysyłane przez anioły, by przypomnieć ci, że jesteś błogosławiona i że obfitość jest w drodze. Każda znaleziona moneta to znak, że wszechświat działa na twoją korzyść. Czasami widzisz błyski światła lub lśniące kule w swoim domu, szczególnie w chwilach medytacji lub modlitwy. Te błyski to widzialne manifestacje obecności aniołów, które objawiają się, by wzmocnić twoją wiarę i poprowadzić cię w duchowej podróży. Każde światło, które widzisz, to latarnia, która oświetla twoją drogę. Czy kiedykolwiek poczułaś poczucie pociechy, wchodząc do jakiegoś pokoju, jakbyś była otoczona niewidzialnym uściskiem? To obecność aniołów, które obejmują cię swoimi skrzydłami miłości i ochrony, tworząc bezpieczne i przytulne środowisko w 1908 twoim domu. Każdy niewidzialny uścisk to przypomnienie, że jesteś kochana i chroniona. A co z tymi symbolami lub powtarzającymi się wzorami, jak liczby czy geometryczne kształty, które znajdowałaś w swoim domu? Te wzory to znaki od aniołów, które używają świętej geometrii, by przekazać wiadomości i wskazówki. Każdy znaleziony wzór to klucz, który otwiera nowe zrozumienie w twoim życiu. Czasami czujesz głęboką spokojność, patrząc na określone miejsce w domu, jakby wszystko było w harmonii. To energia anielska wypełniająca twój dom, tworząc atmosferę równowagi i spokoju. Każda chwila pokoju to błogosławieństwo, które anioły przynoszą do ciebie. Czy zauważyłaś, jak niektóre miejsca w domu wydają się jaśniejsze, choć nie ma żadnego wyjaśnienia? Ta dodatkowa jasność to obecność aniołów, którzy oświetlają twój przestrzeń, by cię prowadzić i chronić. Każda wiązka światła to manifestacja boskiej miłości, która otacza twój dom.
A kiedy czujesz delikatny wiatr, choć nie ma wiatru, muskający twoją twarz? To obecność aniołów, którzy zbliżają się, by cię pocieszyć i przekazać wiadomości nadziei i wiary. Każdy podmuch wiatru to anielskie szeptanie, które zachęca cię do dalszego działania. Czasami znajdujesz przedmioty, które są przesunięte, jakby ktoś je poruszył bez wyjaśnienia. Te ruchy to znaki, że anioły pracują za kulisami, przestawiając energię w twoim domu, by przynieść równowagę i harmonię. Każdy przesunięty przedmiot to boska korekta, która przyczynia się do twojego dobrostanu. Czy kiedykolwiek poczułaś uczucie déjà vu, jakbyś już wcześniej przeżywała dany moment? To uczucie jest potwierdzeniem, że jesteś na właściwej drodze, zgodnej z boskim przeznaczeniem. Każde déjà vu to znak, że anioły prowadzą twoje kroki. A co, jeśli w twoim domu pojawiają się kwiaty lub rośliny, których nie kupiłaś? To prezenty od aniołów, które zostawiają je, by ożywić twoje otoczenie i wnieść pozytywną energię. Każdy kwiat to przypomnienie, że boska piękność jest obecna w twoim życiu. Czasami czujesz potrzebę, by uporządkować lub zmienić wystrój swojego domu, jakby coś domagało się zmiany. To intuicja. Droga przyjaciółko, serdecznie dziękuję za poświęcony czas na przyjęcie tej wiadomości od aniołów. Twoja uwaga i otwartość są znakami, że jesteś gotowa, by przyjąć błogosławieństwa i wskazówki, jakie wszechświat ma dla ciebie. Aby potwierdzić, że otrzymałaś tę wiadomość, proszę wyślij liczbę 333. To potężny znak, że jesteś w harmonii z boskimi energiami i gotowa na przyjęcie większej mądrości i światła w swoim życiu. Zapraszam Cię do dołączenia do naszego kanału, subskrybując go i aktywując dzwonek powiadomień. W ten sposób będziesz na bieżąco z nowymi wiadomościami od aniołów. Anioły mają jeszcze wiele do ujawnienia, a razem możemy odkrywać te przesłania, które wnoszą pokój, miłość i wskazówki do naszych życia. Bądź czujna na kolejne wiadomości, ponieważ anioły zawsze są przy nas, gotowe, by nas prowadzić i oświetlać naszą drogę.